Witam Was w trzecim dniu remontu mieszkania. Jest chwila przerwy, bo chyba przerwę śniadaniową mają, bo jest cisza. I to jest pierwsza sprawa, dlaczego nie ma materiałów, gdzie po prostu pokazuję różnego rodzaju elementy, które mam tutaj do wykonania, czy, czy po prostu je wykonuję. Tam za ścianą kują, tu za ścianą kują, pod nami kują, nad nami kują, wszędzie kują. Niedawno tutaj wszyscy odebrali, że tak powiem, klucze. Chodzi mi tutaj o inwestorów. I powiem Wam, że w każdym, w każdym mieszkaniu są ekipy budowlane i remontowe. Także ten plac za chwileczkę, za chwileczkę będzie po prostu cały w busach i, i nieraz jest po prostu ciężko dojść do tamtego kontenera. Także jest łomot, że ja tutaj z inwestorem po prostu nie możemy się między sobą porozumieć momentami. Druga sprawa jest właśnie taka, że inwestor wziął tutaj urlop sobie z pracy, żeby być, wiecie, takie rzeczy typu ścianka, czy, czy gruz, czy rozbieranie ścianki, żeby pomóc. No i, i takie zakupy, gdzie coś wystrzeli nagłego, no to daleko jest do, do Leroy czy do Castoramy i po prostu on jest po to, żeby, żeby jechał to kupić, bo, bo zanim ja bym po prostu wsiadł w samochód, pojechał i przyjechał, no to, to dwie godziny, dwie i pół to mnie nie ma. E, także to, to jest taka też y, sprawa, że, że po prostu no, niektóre osoby nie, nie chcą być, po prostu nie życzą sobie być na materiale i, i ja to po prostu muszę uszanować. Także, także miejcie też wzgląd na to. Trzecia sprawa, e, jakbym miał tutaj wszystko po prostu zero-jedynkowo, że tak powiem, pokazać, no to te odcinki by miały po trzy godziny. Kto to będzie oglądał? Dwa, że uznałem, że etapy takie, gdzie wykuć rowek, zmostkować przewód i obsadzić puszkę na gips budowlany, no to nie są jakieś fascynujące i ciekawe, że tak powiem, rzeczy. No i dlatego ich nie, nie pokazywałem. Po prostu wolę, wolę opowiedzieć, co zrobiłem, jak zrobiłem i dlaczego tak, a nie inaczej. Pokażę Wam ciekawe etapy tutaj na tym, na tym mieszkaniu. Bardzo ciekawym takim etapem będzie na przykład położenie betonu. Tutaj cały korytarzyk, prócz tego miejsca, gdzie będzie ten komandor tutaj w tej wnęce, cały korytarz będzie zrobiony i tutaj ta ściana będzie zrobiona betonem. Dlaczego cała ta ściana? Pomimo tego, że inwestor chciał na początku, żeby po prostu był tylko korytarzyk, bo wiadomo, że tu się naj, najwięcej może brudzić, a taki beton naprawdę zabezpieczy fajnie ścianę, ale nie byłoby go jak po prostu odciąć tutaj. No w, no w połowie ściany takie nagłe urwanie po prostu mu się nie podoba i, i po prostu będziemy kładli na tą całą ścianę beton.
Beton strukturalny, Jäger beton to jest w takich dziesięciokilowych wiaderkach, nakładane pacą i w odpowiednim momencie trzeba, teraz gdzie ja mam jakąś packę, to wam pokażę. O, nakładane taką zwykłą pacą do gładzi. Oczywiście najpierw idzie grunt szczepny w kolorze, pod kolor właśnie tego betonu. Beton tutaj będzie jasno-szary, także wszystko będzie wymalowane, wymalowane tym gruntem. Ten grunt jest taki dosyć gruboziarnisty, także poprawia bardzo przyczepność. No i teraz nakładając ten, ten beton w odpowiednim momencie, gdy jest już nałożony, przykładacie tą pacę i odrywacie. Przykładacie, odrywacie, przykładacie i odrywacie. I powstają takie, e, takie wiecie, wyciągnięcia. No i, i też e, trzeba wyczuć moment, gdzie po prostu tą, tą samą pacą e, zaciera się to. I tak właśnie powstaje mm, ta struktura tego betonu, gdzie są e, takie wżery, nierówności, e, wiecie, takie jak macie surowy beton. Także, także będzie, będzie robiona ta ściana tym betonem, no i będzie robiona ta ściana telewizyjna też tym samym betonem, tylko że tutaj taśmami, dwoma rodzajami taśm, jedna pięciocentymetrowa, jedna trzycentymetrowa czy dwu, porobię takie prostokąty imitujące, wiecie, teraz te modne płyty betonowe. Także też bardzo fajny efekt i, i to Wam też pokażę. No co, pokażę Wam też, jak układam te płytki. Nie rozpakowywałem jeszcze, nie wiem jaka jest ich konstrukcja, czy, czy nie są po prostu bananowe, co będzie po prostu obligowało do, do wzoru, jaki, jaki będzie tutaj układany. No bo jeżeli płytki są półokrągłe, no to wtedy po prostu nie, nie sposób jest zrobić tak jakby, żeby ten panel, ta płytka zachodziła pół na pół. Trzeba robić po prostu takie dwudziestocentymetrowe czy, czy trzydziestocentymetrowe przesunięcie, bo, bo nie zniweluje się tego garba. Także, także płytki Wam pokażę. No co, no płytki w łazience. Płytki w łazience jak, jak będę po prostu kleił, bo, bo po prostu przy takich robotach inwestor już mi nie będzie, że tak powiem, potrzebny i, i będę tutaj sam, także, także jeżeli warunki pozwolą, że będzie, że będzie spokój i nie będzie rycia, kucia, no to po prostu to pokażę Wam. Zakupiłem mm, przecinarkę do płytek Makity z listwą, także będę planował te płytki, te płytki zrobić po prostu tą, tą przecinarką, ale to też Wam pokażę.
Tak, nie może iść wszystko pięknie, ładnie. Stelaż stoi już w tym miejscu, co, co będzie stał na tyle, ile pozwala mi po prostu wyjście kanalizacyjne. Dwa, że planowałem, że może mi się uda po prostu wywiercić otwory w tej posadzce, ale raz, że jest po prostu tak cienko tej posadzki, dwa, że akurat, akurat idzie rura tutaj do, do wyjścia. Także będę musiał rozłączyć to tutaj w tym miejscu, z uwagi na to, że tutaj jest trójnik i idzie odgałęzienie do, do umywalki. Także puszczę się z podejściem do, do syfonu tutaj przy ścianie. No i, i to wszystko będę musiał po prostu wy, wywalić ten beton i, i położyć na nowo rury. Także, e, także stelaż będę mocował do, do stropu. Tak będzie najbezpieczniej. Na tych śrubach podniosę ten stelaż, bo, e, no bo macie określone tutaj na stelażu, e, zazwyczaj jest to metr i tutaj do tego miejsca e, musi być metr do gotowej posadzki. E, tak, tak musi być zamocowany stelaż, także, także popuszczę te dwie śruby, które są tutaj na, e, na dole po prostu i te nogi zjadą na dół, a, a będę wtedy pilnował tutaj tego, tego metra, żeby po prostu miska się zmieściła. Także inwestor pojechał po, po rury, po rury i, i po beton. Dwa worki betonu. Zaleję to wszystko i, i niech schnie. Także zabieram się za zakucie. Krótka relacja z wyścigu. Wyrzeźbione. W tym miejscu będzie syfon. Brodzik, brodzik jest, brodzik jest dziewięćdziesiątka, czyli plus płytka jeszcze, no to jest centrum czterdzieści sześć i inwestor był w Castoramie przy okazji zmierzyć od przodu. Ustawiłem go na dwadzieścia sześć, bo tak jest, dwadzieścia pięć jest na tej wystawce, co jest tam w Castoramie, w Leroy, ta, ta, ta kabina, także, także syfon będzie w tym miejscu. No i z czterdziestki zrobiłem podejście, bo pięćdziesiątka zaraz, zaraz szła pod samą, pod samym, tak jakby wierzchnią warstwą betonu i nie uzyskałbym spadu, a mówię, cztery centymetry musi zejść w betonie poniżej posadzki ten syfon, także, także zrobiłem podejście do, do tego trójnika, co idzie tam od umywalki z, z czterdziestki. Redukcja z pięćdziesiąt na czterdzieści, kruciaki I kolano, i tutaj będzie połączenie gołą rurą czterdzieści, czterdziestką, bez kielicha, bez niczego. No taki system. Także, także to kolanko sobie zostawiłem jeszcze w razie, w razie regulacji, no bo wszystko się dopiero okaże wysokość tego syfonu, jak przyjdzie brodzik. Także, także kanaliza opanowana, stelaż zamontowany też z przebojami, bo, bo wykułem tutaj pod nogi i się okazało, że pod spodem idzie jakaś, jakaś szyna, czy, czy jakiś, nie wiem, no gruby pręt, bo dwa wiertła zmarnowałem, a, a do końca i tak nie wywierciłem, także trochę musiałem śruby, śruby skracać, plastiki skracać, bo głębiej nie mogłem wywiercić i, i jest skręcone, także będzie oblane betonem i będzie trzymało. Także zostanie mi tylko do, do podłączenia woda. Także mam wszystko już ustawione do, do poziomu, do pionu. Także podłączę wodę i będę mógł zabudowywać, ale żeby zanim zabuduję, no to muszę wylać yy, przynajmniej do, do kolana jakoś yy, tym betonem, plus tam przy ścianie bym musiał yy, też zrobić jakiś pasek z betonu, no bo tam będzie też opierał się brodzik, także nie wiem, jak to mi się uda, ale beton B trzydzieści kupiony, także będzie, będzie atom. Także powodzenia życzę następnemu majstrowi przy remoncie. <laughs> Dobra, zacząłem już gruntować łazienkę. Kibel zabetonowany. Posadzka też, miejsce na syfon zostawione i w razie, w razie co, żeby dołożyć jeszcze jedno kolanko, ale mówię, to się wszystko okaże, jak, jak przyjdzie kabina. Także gruntuję, gruntuję ściany dalej. Dzięki Wam za oglądanie. Do następnego razu.